Może dziś nie czujesz się wierzący, może czujesz tylko pustkę i pytania. Ale On nie znika, gdy milkniesz. On zostaje wiernie i czeka cierpliwie, bez nacisku, bez presji, z nieskończoną cierpliwością kogoś, kto cię rozumie. Ten kanał jest dla takich jak my, dla tych, którzy nie zawsze wiedzą, co robić. To miejsce jest dla nas, zmęczonych, pytających, wierzących mimo wszystko. Dla tych, którzy szukają światła, nawet jeśli jeszcze go nie widzą. Dla tych, którzy się uczą ufać, kawałek po kawałku. Dla tych, którzy chcą po prostu przetrwać kolejny dzień, trzymając się Boga choćby odrobinę. Więc możesz się rozgościć, możesz się położyć, usiąść, zamknąć oczy, możesz się rozpłakać albo milczeć. Jakkolwiek dziś jesteś, jesteś mile widziany, jesteś chciany, jesteś ważny. Możesz nie czuć tego wszystkiego. To normalne. Ale ja wierzę, że jeśli zostaniesz jeszcze chwilkę, to twoje serce zacznie cichutko szeptać. Jeszcze będzie pięknie. Jeśli chcesz, możesz teraz po prostu powiedzieć: Jezu, jestem i potrzebuję Cię. Nic więcej. On wie, co dalej. Nie musisz się silić na piękne modlitwy. Czasem najprawdziwsza modlitwa to po prostu oddech. Czasem to łzy, czasem samo Jezu pomóż. Dziękuję Ci jeszcze raz za to, że jesteś. Dziękuję, że zostajesz. Dziękuję, że pozwalasz, żebyśmy byli razem.